Leaki to coś, z czym LEGO próbuje walczyć, jednak bardzo często nieskutecznie, a czasami nawet sami takowe udostępniają i tak jest też w tym przypadku, bo udostępnili pewne zdjęcie odnośnie drugiego sezonu Powstania Smoków, które nie powinno zostać pokazane teraz. Do tego omówimy sobie także bardzo ważną misję Cole'a dla całej przyszłości Ninjago, a także powrót Pixal, który jest coraz to bardziej możliwy. Zacznijmy sobie od wątku z Colem. Niedawno Doc Wyatt, czyli twórca Powstania Smoków, napisał na Twitterze, że Cole wrócił do drużyny w czasie między pierwszym a drugim sezonem i nie zobaczymy tego na ekranie. Wykonał swoją misję, którą powierzył mu duch mistrza Wu, a następnie powrócił do drużyny i misja ta będzie bardzo ważna dla całej przyszłości Zjednoczonych Krain. Niemniej jednak nie dowiemy się o tym jeszcze teraz i nie zobaczymy tej misji na ekranie, no chyba że w retrospekcji jakieś pojedyncze urywki. Skoro jest to temat tak ważny, to oznacza to mniej więcej tyle, że Cole będzie teraz jedną z ważniejszych postaci, które będą miały więcej czasu ekranowego niż pozostali ninja, a przynajmniej w teorii. Na pewno drugi sezon Powstania Smoków nie jest jedynym, gdzie będzie on w drużynie i powinniśmy go oglądać jeszcze przez następne sezony ze względu właśnie na tą jego misję, która podobno jest tak istotna dla całego Ninjago. A druga rzecz to leaki, które LEGO samo udostępniło, zawieszając taką oto tabliczkę w strefie Ninjago w Legolandzie. Po lewej stronie widzimy tutaj Kaja i Niję w ich strojach z pierwszego sezonu Powstania Smoków, a po prawej Zane'a w turniejowym stroju, jaki będzie on miał w drugiej części sezonu drugiego i w zestawach na czerwiec. Co więcej, nie jest tam tylko Zane, ponieważ obok niego widnieje Pixal, co oznacza, że ona również w Powstaniu Smoków powróci i zobaczymy ją ponownie. O powrocie Pixal mówiło się już dawno temu, tak naprawdę już jakiś czas temu nieoficjalnie zostało to potwierdzone, gdy Doc Wyatt wspomniał o tej kapsule i tak dalej, a teraz chyba tak już oficjalnie, oficjalnie możemy spodziewać się jej powrotu. A co do samego stroju Zane'a, to wygląda on naprawdę całkiem nieźle i na pierwszy rzut oka można go pomylić z tym strojem Score, bo są bardzo podobne. Jednak pozory to tylko pozory. W rzeczywistości jest to zwykły strój turniejowy, nowy, którego wcześniej nigdy nie mieliśmy, a w którym nasi ninja będą walczyć w tym tajemniczym turnieju, czymkolwiek on będzie. W takich samych strojach będą też w zestawach na czerwiec, więc w komentarzu możecie napisać, co o nich sądzicie, czy podoba wam się ten strój, bo ja przyznam, że jak dla mnie jest naprawdę ok. Ja jestem fanem tych takich strojów bez rękawów i mi się podoba. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a ja się żegnam i do następnego. Hej!